Tutaj trzeba wykupić jednak bilet, żeby sobie wejść. Ja nie jestem zainteresowany kupowaniem ciuchów. Dlatego gościu mnie cofnął, żebym wszedł tędy, bo bez biletu, bez biletu nie tego. Tam koleżanki w tym się cieszą. Cieszą się i kiwają. Indonezyjki, Koreanki. Macie wymieszane, wymieszone, wymieszane wszystko elegancko. A jakieś ciuchy, coś. Idę sobie dalej pochodzić. Coś ciekawego wam pokazałem. Myślę, że coś ciekawego, coś zawsze się tutaj dzieje. I dla mnie, miłośników łeb, wieprzowiny, łebkowiny, wszystko by tutaj, no znaczy wszystko, no boczek, boczek z, z makaronem by sobie w ostrym sosie podjadł. Dobra, będziemy sobie, będziemy sobie pochodzić. Pan już wy, wylał kałużę, pan już wylał kałużę i jedzie sobie poszukać nowej kałuży. <laughs> Ciekawe, czy rozliczają, czy firma daje im na paliwo, bo to są ich prywatne komarki. Dobra, my się odpychamy się zobaczyć, co jest na ten. Trochę sobie pochodziłem, kilometry wyrobiłem. Powiem wam, o co chodzi z tym deszczem, że tutaj miejscowi się, moja Zelinku jest chora, bo po prostu jest dla nich za zimno. dwadzieścia pięć stopni. dwadzieścia pięć stopni jest dla nich za zimno, a za to jest idealna pogoda. Idealna pogoda, żeby mnożyły się wirusy. dwadzieścia pięć stopni, duża wilgotność powietrza, mnożą się dziadostwa jakieś i po prostu ludzie są chorzy. Czyli to tak jakby była pora, tak jak u nas na jesień, nie? Takie zgniłe powietrze, wilgoć i dogodne warunki temperaturowe, żeby wirusy mogły się rozmnażać. Dlatego dużo ludzi jest chora teraz i nie lubią za bardzo. Wolą por-, porę suchą. Tam chłopaki ciężko pracują. Wolą porę suchą Mimo tego, że jest ponad trzydzieści stopni, czasami do czterdziestu, to jednak preferują porę suchą. Dla nich dwadzieścia siedem stopni to jest za zimno. A ja się odpycham zobaczyć, co tam u mnie na osiedlu. Może coś ciekawego na osiedlu robią. E, ponagrywam chwilę i skoczymy jeszcze do sklepu kupić sobie świeżego gingera. Świeżego gingera sobie pójdziemy kupić. Także zostańcie, nie odchodźcie od odbiorników, nie porzucajcie telefonów, lajkujcie, subujcie, rób ta co chce ta. Ja idę zobaczyć, jaka impra jest u mnie na osiedlu. Hej. Trochę jest głośno, ale popatrzcie tam to, na to. Kiedyś, kiedyś to prosperowało. To jest na mojej ulicy. To jest na mojej ulicy. Pamiętacie, kiedyś wam to pokazywałem. Kiedyś to prosperowało. Jakiś rok temu, nawet nie, jakieś trzy miesiące temu to prosperowało. Zobaczcie, puste. Pozamykane, puste. Na tej ulicy się nie je, po prostu to nie jest ulica stworzona do jedzenia. To jest tylko ulica, ulica dla komarków i samochodów, tranzytowa. I tutaj było, tutaj widzicie te Regio Restra, nie? No i to wszystko padło, te Regio Restra. <laughs> To ja się dziwię, że u mnie nie, nie było klientów, jak tutaj, jak tutaj więksi ode mnie popadali. Także wiecie, no a tutaj, o dzisiaj inny gościu, inny gościu sprzedaje sobie takie coś, jakieś napoje dziwne, ale ja się to z takimi napojami to ja, to ja daleko, bo, bo one są z lodem niewiadomego pochodzenia. Nie chcę takich. To się jeszcze trzyma, tutaj widzicie ten Kedil Mas. To się jeszcze trzyma. Ale tutaj imprezy są tylko okolicznościowe, także może to jest tylko na jakieś okolicznościowe imprezki. Śpiocha nie znaleźliśmy, za to pan dziabie sobie łyżką, żeby nie miał brudnych rąk. Na ulicy klient zadzwoni, całą manetkę sobie, całą manetkę sobie o, opierdzieli tymi. O, pan bez nogi, biedny. To jest ja. Eee, jaką ładną protezę miał. Proteza taka to niezła kasa chyba, nie? Dobra. Zapomniałem, a żeby sobie nie ufajdał manetki z sosem chili i nie jechał do klienta taki, wiecie, umazany, no nie? Dlatego sobie jadł łyżką. Co i tak się bardzo, bardzo rzadko zdarza.
Dochodzimy do osiedla, okaże się, że tam się nic nie dzieje, ale to nic. My idziemy jeszcze do sklepu. Mm, parę, parę kroków jeszcze w koło zrobię. Przejdę się w koło. O, przejdę się w koło. Powiedziałem, no, przejdę się w koło. Przejdę się w koło. Będę udawał, że mówię się, ale nie mówię się, tylko się. Jak większość ludzi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi mówi się, a nie się. I nie kiedy, tylko kiedy. <laughs> To tak się trochę z wami droczę. Idę się, przejdę jeszcze w koło, przejdziemy przez osiedle, pójdziemy kupić sobie ginger z kurkumą, świeżą kurkumą, o ile będzie. Powinna być trochę kurkumy, trochę, trochę gingera. Będziemy sobie popijali kurkumę z gingerkiem przez tydzień czasu, żeby trochę sobie flaczki no, poruszyć. Troszeczkę flaczki. O, by mnie najechał, ja tu sobie idę, a tu przecież samochodziarnia jest. A jednak przejdziemy z tej strony, zajdziemy ich od tyłu, żeby nie było widać. To by za dużą atrakcję wzbudza. Tak przejdziemy i zobaczymy, co to za impreza. Przeczytamy, co to za impreza. Pentas Drama, Pentas Seni Drama Musical. Oho, ho. Widzicie, jakie artystyczne pokaże? Pokazy? O, tam są dzieciaczki. Co wam... Jenjang Kelas. Klasa Jenjang. To jest chyba najmłodsza klasy. Dzisiaj dzieci są, nie mogę nagrywać dzieciaczków. Ale to dzisiaj jakaś impreza jest, widzicie, dla dzieciaczków. Przetłumaczę wam dokładnie, o co, o co tutaj chodzi, nie? Ale to jakieś... Yy, nie będę strzelał, ale to międzyszkolne, międzyszkolne jakieś coś. Wali Kelas, mister Putri Waju to jest nazwisko. A, to są klasy poszczególnych szkół. Szkół e, Salwa Habana Azika to jest nazwa szkoły, a ta druga Putri Wahu Wulandari też jest nazwa szkoły. Dobra, nie będę nagrywał, bo YouTube wykorzysta to przeciwko mnie. Nagrywanie dzieciaczków na przykład. Na Pokemonach jeszcze pusto. Po imprezie dopiero na Pokemony pójdą. Wiecie, jakie pytanie ludzie mi często tutaj zadają? Dlaczego chodzę w kółko? Albo dlaczego chodzę po ruchomych schodach? <laughs> A ja im mówię, że to dla zdrowia, żeby, żeby trochę więcej pochodzić, nie? A oni tak na mnie patrzą. Hmm. No, oni prawdopodobnie mają tego chodzenia dosyć, bo oni wolą sobie poleżeć, pospać, posiedzieć. A białas wypoczęty to, to lata w kółko, nie? Dobra, idziemy sobie jakiego gingera znaleźć.
Gingera i coś jeszcze mówiłem. Kurkumę świeżą, żywą. Pamiętajcie, że jak macie problemy z flakami, to uważajcie z kurkumą, nie? Nie wierzcie w to wszystko, co jest, co gadają w internecie. Mi też nie wierzcie. <laughs> Dobra, idziemy. Widzicie, tak tutaj wygląda. Tu mamy nasz, nasz, tu mamy zwykły imbir. Tutaj mamy imbir kunci. E, to jest taki, to są różne odmiany imbiru, ale to jest wszystko imbir. Tutaj są e, jakieś takie orzechy dziwne, co, co, co ten. E, nie wiem, czy one muszą być gotowane. Kiedyś jak przyjdę z tą. Tutaj macie temulawak, to jest indyjski znowu. To jest y, ginger indyjski. O, także widzicie. No i tutaj kupiłem też sobie y, świeży turmeric. Turmeric to jest po naszemu, to sobie przetłumaczę. Ja możecie sobie przetłumaczyć, a jak nie, to ja wam to wszystko przetłumaczę. Taka zdrowa, zdrowa półka, tylko pamiętajcie, żeby z tym nie przesadzać, bo rozwalicie sobie całe flaki. Tutaj sobie macie ceny truskawek dziewięćdziesiąt dziewięć sto tysięcy to będzie jakieś cztery dolki, cztery dolki za sto gram, tak? dwieście pięćdziesiąt gram. O, to tanio, to tanio. Prze-, przecenili, bo nikt nie chce tego jeść, tylko Koreańczycy. Ja też za, za parę truskawek nie dam tyle kasy. <laughs> Ja sobie szukam czegoś innego, ale nie mogę sobie znaleźć. Jakie ładne gruszki, nie? Takie jak nasze. Mm. Jabłko może, może coś egzotycznego, no nie wiem, kapustę, może coś ja, coś by zezjadł. Dobra, kupiliśmy sobie, kupiliśmy sobie co potrzebne, zrobimy sobie taki napitek, taką herbatkę sobie będę wypijał. Oczywiście pamiętajcie, że nie za dużo, raz, raz dziennie i uważajcie na kurkumę, bo ja mam tutaj świeżą kurkumę, ale widziałem kurkuma, kurkuma, która była przerabiana na proszek i wysyłana do Europy, to jest masakra. Te worki z kurkumą powinny być żółte, a te worki z kurkumą były białe i, i, niebies-, i zielone, niebieskie. Tak była zgniła ta kurkuma. A wy kupujecie preparaty z kurkumą i mówicie i myślicie, że, że kurkuma jest zdrowa. <clears throat> A w kurkumie są te aflatoksyny, takie same jak na przykład, na przykład na kukurydzy. Mało ludzi o tym wie. Później je i mówi, że kurkuma mu szkodzi, albo że się gorzej czuje, bo po kurkumie, to nie po kurkumie, tylko po skażonej kurkumie jakimś dziadostwem.
Takim małą, małą przestrogą kończymy. Zapraszam Was na inne nowe filmiki, które myślę pojawią się wkrótce. <clears throat> Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, rób ta co chce. Zdrówka życzę. Hejka.